To była pasjonująca przygoda, także dla wielu z nas, którzy po prostu trzymali za nich kciuki, ale niestety dobiegło już końca. Piłkarze Islandii po wczorajszym meczu z Francją odpadli w ćwierćfinale Euro 2016. Ostatecznie było 5-2 dla gospodarzy turnieju, ale mimo wysokiej porażki Islandczycy do końca walczyli dzielnie, co pokaże Marcin Szewczak.
Gospodarze Euro i jedni z faworytów turnieju, Francuzi, nie dali walecznym Islandczykom żadnych szans. Już w pierwszym kwadransie gry objęli prowadzenie. W 20. minucie meczu było 2-0 dla Francji. Gola zdobył Paul Pogba. Jeszcze przed przerwą Islandczycy stracili kolejne dwie bramki. Zza pola karnego uderzył Dimitri Payet, a sytuację sam na sam z islandzkim bramkarzem w pięknym stylu na gola zamienił najlepszy strzelec turnieju, Antoine Griezmann. Mimo niekorzystnego wyniku islandzcy kibice ani na moment nie przestali dopingować swoich idoli. Oklaskiwali ich nawet po straconych golach.
To było dla nas niczym fantastyczna podróż. Wszędzie, gdzie się pojawialiśmy, otrzymywaliśmy wsparcie i wyrazy sympatii. Nigdy nie zapomnę tego, jak wspierali nas kibice.
Piłkarze odwdzięczyli się za doping w drugiej połowie. W końcu przełamali francuską obronę i zdobyli honorowego gola. Była 56. minuta. 3 minuty później znów cieszyli się Francuzi. 5-1, ale Islandczycy nie poddali się i strzelili jeszcze pożegnalnego gola. Ich postawę docenił nawet selekcjoner rywali.
Cieszę się sukcesem Islandczyków, bo na tym turnieju dokonali rzeczy wielkich. Dziś strzelili nam 2 gole. Gratuluję im występu na Euro.
Francuzi w półfinale zagrają z Niemcami, a Portugalia z Walią. Oba mecze w telewizji polskiej. Marcin Szewczak, Wiadomości.
Pierwszy mecz już w środę, drugi w czwartek. Jak słyszeliśmy, waleczni Islandczycy wracają do domu, ale na samej wyspie minęło sporo czasu, zanim wszyscy mieszkańcy wrócili do swoich domów, bo mimo przegranej Reykjavik bawił się do białego rana, a z bliska przyglądał się temu Waldemar Stankiewicz.
Czy porażkę można świętować? Jeśli tak, to tak jak robią to Islandczycy. Ulice Reykjaviku po meczu zamieniły się w tańczące osady.
Byliśmy w najlepszej ósemce, nie przejmujemy się wynikiem. Kto będzie pamiętał zwycięzcę Euro? My już wygraliśmy.
Áfram Ísland, czyli do boju Islandio. Ten okrzyk było słychać jeszcze długo po przegranym meczu. 80% wyspiarzy wierzy w istnienie elfów, lecz niewielu wierzyło, że ich reprezentacja zajdzie tak wysoko na wielkim turnieju piłkarskim.
Jesteśmy dumni. Nigdy nie byliśmy dobrzy w piłkę nożną. Byliśmy wręcz okropni, a tu nagle pokonaliśmy Anglię.
Za piękny doping i wyjątkowych kibiców dziękuję im dzisiaj cały piłkarski świat.
W sumie to był fantastyczny turniej dla Islandii. Tak jak słyszysz, wszyscy świętują.
Emocje podobne jak w Polsce, gdy biało-czerwonych pokonali Portugalczycy. Zła passa w narodowym futbolu została przełamana.
Tak jak Polacy przegrali, tak my i tak się cieszymy z tego, że tak daleko doszli.
To nie koniec fety. Za pół godziny w Reykjaviku ląduje reprezentacja. Ma ich przywitać 30 tysięcy fanów. Islandczycy podobno są wstrzemięźliwi w okazywaniu swoich emocji, ale jak widać zburzyli ten mit, ale nie tylko. Pokazali, że są waleczni, walczyli do końca i mimo przegranej zapisali się w historii futbolu. Waldemar Stankiewicz, Wiadomości, Reykjavik.
Zazdrościmy i gratulujemy.